Powyższa lekcja pochodzi z kursu Szwedzkie czasy. Jak widzisz, bardzo szczegółowo omówiliśmy wyrażanie przyszłości po szwedzku. Ćwiczysz nie tylko gramatykę, ale również poznajesz życiowe zwroty oraz trenujesz wymowę. Taka nauka jest angażująca dla mózgu. Jeśli mylą Ci się czasy i czasowniki nieregularne, to zapraszam Cię do pakietu Gramatyczny Pluggis Czasownik. W skład pakietu wchodzą takie kursy jak szwedzkie czasy, czasowniki nieregularne, Perfekt Partizip, czyli imiesłów czasu przeszłego, S-Passiv, strona bierna oraz Konditionalis, czyli tryby warunkowe. Nauczysz się gdybać po szwedzku. Wszystkie kursy gramatyczne są też dostępne w klubie Pluggisa. Nie tylko czasownik, ale również szyk zdania, bisatser, przymiotnik, rzeczownik, przyimki, przysłówek. W klubie stale pojawiają się nowe lekcje gramatyczne. Będąc w klubie otrzymujesz dostęp do wszystkich kursów gramatycznych na zawsze, również do nowości.